Szukają oni kogoś, kto potrafi w internecie działać sprawnie, jakiegoś informatyka, kogoś, kto potrafi zajmować się stronami internetowymi. Jeżeli ktoś taki jest wśród Was, to zgłoście się, czy to na wydarzeniu na Facebooku, na tym wydarzeniu dotyczącym dzisiejszej demonstracji, czy do Otos Animals, Inspektorat Warszawa. My przekażemy kontakty do Rumunii. Powiem Wam jeszcze słowo, jak wygląda sytuacja bezdomnych zwierząt w Rumunii w schroniskach. Tam faktycznie istnieją schroniska, chociaż jest ich mało. Natomiast te schroniska są niestety jeszcze gorsze niż w Polsce. Mówi się o tym, że w Polsce są różne nadużycia w schroniskach i psy w schroniskach nie są bezpieczne. Tam jest jeszcze gorzej. Tam schroniska są to po prostu umieralnie. Magda mówiła mi o tym, że schronisko to jest po prostu ogrodzony teren, gdzie wrzucone są psy. Tym psom nie daje się jedzenia, nie daje się wody, one wzajemnie się zagryzają, umierają z pragnienia, umierają z głodu. Także te schroniska tam są po prostu tylko typowymi umieralniami. Rumunia w ogóle nie rozwinęła żadnych humanitarnych rozwiązań dotyczących bezdomności psów. Organizacje zagraniczne, nie rumuńskie, które współpracują z rumuńskimi, zdarza się, że budują swoje schronisko, czy inwestują w jakieś schronisko w Rumunii, sterylizują psy, znakują je elektronicznie, czyli chipują. Natomiast to robią przede wszystkim organizacje. Władze rumuńskie niestety nic dobrego dla zwierząt bezdomnych, ani dla ochrony ludzi przed jakimiś problemami z tą bezdomnością. Władze rumuńskie nic dobrego tam niestety nie robią. Dzisiaj o godzinie 18 w Radiu Tok FM będzie godzinna audycja Ewy Podolskiej poświęcona sytuacji psów z Rumunii. Zapraszaliśmy tam przedstawicieli ambasady rumuńskiej. Niestety nikt z ambasady rumuńskiej nie zdecydował się wziąć udziału w tej audycji. Natomiast będzie się tam wypowiadała przez telefon Magda Kuropatwińska, która jest od kilku lat w Budapeszcie, jest tam na miejscu, wie dokładnie, co się dzieje, ponieważ zarówno to widzi, jak i widzi, co pokazują media, czyta, co piszą gazety. Więc słuchajcie o 18 Radia Tok FM. Być może będzie też miejsce na telefony od słuchaczy, tego nie wiem. Na pewno ma się wypowiedzieć też Dawid, człowiek, który był jednym z grupy, która pojechała z Polski po transport rumuńskich psów. Ludzie z Polski przejęci tym, co się tam wyprawia, zebrali pieniądze, zebrali kierowców, zebrali samochody i pojechali, żeby Kilkanaście psów z tego piekła wyciągnąć. Te kilkanaście psów dostało swoją przepustkę do życia, to się udało. Te kilkanaście psów jest w domach tymczasowych w Polsce. Dawid, który był kierowcą, który przyjechał do Rumunii, który w nocy po prostu te psy stamtąd wyciągał przy pomocy rumuńskich obrońców zwierząt. Mam nadzieję, na antenie w radiu opowie, jak to wyglądało. Dziękuję bardzo.